Moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale na kanale Arachnohobbia. Dziś zgodnie z tytułem otwieramy wybitny kokon i powiem wam, że jest to dość zabawne, ponieważ wydawało mi się, że tego pająka już prawie dwa razy udało mi się rozmnożyć, jednakże za pierwszym razem to w ogóle nie był kokon w terrarium tej samicy, a za drugim razem, no niestety ta samica ten kokon zjadła, nawet nie chwaliłem wam się filmem z właśnie tej sytuacji, ponieważ no nie zdążyłem. Ale moi drodzy, cóż mogę wam więcej powiedzieć? Cieszę się, ponieważ mam nadzieję i dobre przeczucie, że dzisiaj uda nam się w końcu wyciągnąć, mam nadzieję, udany kokon Trigmopeus psychedelicus, w sumie to stara nazwa, aktualnie jest to haploclastus devamatha. Dwie samiczki w tych terrariach, jedna większa, druga mniejsza, z tego samego kokonu i z, są, to, są to pająki w ogóle z rozmnożenia od Krzysztofa Sioraka, tak więc jeśli to Krzysiu oglądasz, pozdrawiam cię serdecznie, Stara Gwardia będzie wiedziała, o kogo chodzi. Zresztą jest to autor wielu, naprawdę wielu znanych fotografii, chociażby z terrarium kropka p l, tutaj macie przykłady, bardzo dużo takich, można powiedzieć, ikonicznych wręcz fotek Krzysiu zrobił. Tak więc no, samiczka siedzi tutaj, w tym oto miejscu, no i mam nadzieję, że kurczę pieczone coś tam będzie, nie? Dobrze, moi drodzy, wspomniane wcześniej szkiełko z samicą haploclastus devamatha. No jest to terrarium, w którym dopuszczaliśmy tą samicę jakiś czas temu. Gniazdko ma oczywiście tutaj z tyłu, no bo jakby to inaczej mogło u tego pająka być. Zakopała się z tyłu. No i tutaj nie wiem, czy to zobaczymy, raczej nie, ale postaram się teraz telefonem poświecić tak, żebyśmy zobaczyli miejsce, w którym ona siedzi z kokonem, bo ono jest dokładnie tutaj. Kokon, tak jak wspominałem, bądź nie, został zauważony przeze mnie dwudziestego trzeciego maja. Na dzień jak to nagrywam mamy datę czternastego maja. Kulka, musicie mi zaufać, zaraz tak mam nadzieję zobaczymy, jest właśnie w tym punkcie. Samica sobie na niej siedzi. No i spróbujemy odebrać ten kokon od tej samicy. Znaczy odebrać to za dużo powiedziane, że spróbujemy, bo go na pewno odbierzemy, ale mam nadzieję, że z dobrym skutkiem. No i dobra, wkopujemy się tam. Wiekopomna chwila. Czy kokon będzie udany? Mam nadzieję, że tak. To, że on został przeze mnie odnaleziony dwudziestego trzeciego nie oznacza, że nie był złożony wcześniej, bo ja podejrzewam, że on mógł zostać nawet złożony, tak jak karmiłem wtedy samicę, dwa tygodnie wcześniej. Więc ten kokon może mieć nawet teraz w okolicach pięciu tygodni. Na pewno ma nie mniej niż trzy, no ponieważ trzy tygodnie temu to ja już go, moi drodzy, znalazłem. Kurce pieczone. Mamy kulę. Zanim ją wyciągniemy z terrarium. No i liczę, że coś tam będzie, nie? Kurcze pieczone. Tą samicę fajnie jakbyśmy jeszcze zobaczyli. Ja ten kokon biorę. Okej, a tą samicę byśmy mogli jakoś delikatnie z tego gniazda wygonić, tylko tak, żeby ona nie wybiegła na biurko. O, wezmę sobie tarczę w postaci zamknięcia z tego terrarium, czyli w postaci szybki. No i mamy, moi drodzy, samiczka haploclastus devamatha ex Trigmopeus psychedelicus z kokoniskiem. Czy ono wyszło, to się zaraz przekonamy. Tak czy inaczej, bardzo cieszy mnie ten widok.
No i dobra, porobiliśmy ujęcia, ale teraz przejdź do meritum. Um, czyli do tej kulki śmiesznej. One w ogóle, zauważyłem, jak miałem ostatnio kokon, który niestety mi zadła, budują także hamaki. Um, więc to mamy kulkę tutaj taką typową, jak zazwyczaj widuję u pajączków. Przeczucia, moi drodzy, boskie. Boskie, bo uważam, że mamy tam e, nimfy. O, żeby nie skłamać was. Kurde, nie wiem, na pewno są nimfy. Myślę, że dwójki już mogą być, ale otwórzmy i się po prostu przekonajmy. I co my tu mamy? O, pyk. No ja już coś tam widzę. Kurczę pieczony. Nie no, ej, ale jazda. W ogóle co ty gadasz? Kurczę, jaka zdrowa kula, patrzcie. Jo! Ej, ale zajawa. I, ale co ty gadasz? Haploclastus devamatha, moi drodzy, we własnej kurczę osobie. To jest to, czego ta hodowla potrzebowała. Powiem wam, że po każdej burzy nadchodzi słońce. Tak to się mówi, nie? Nie no, obłęd. Dobra, inkubator i pokazujemy, ile ich tam kurde jest. Dobrze, moi drodzy, zatem przesypujemy zawartość. Kurde, ale uważam, stuwa ich tu jest jak nic. Tak na pierwszy rzut oka. Bardzo zdrowy kokon, więc świetnie. No, mam nadzieję, że cokolwiek tam zobaczyliście w tym kadrze wcześniejszym. Pyk, pyk, pyk. Dobrze, więc tak wygląda całość. No nie wiem, myślę, że stówka ich tu będzie. Dwa jakieś, jedno nierozwinięte do końca, a drugie y, też zablokowane w lince. Spróbujemy zaraz rozciąć poza kadrem. No ale wygląda to świetnie. Tak więc samica się... Mam sobie tu mikrofon. Tak więc samica się naprawdę spisała. No i cóż więcej mogę, moi drodzy, powiedzieć na ten temat. Było warto się tyle z nią pomęczyć. Ona teraz się tam gdzieś będzie do gniazdka już chowała. No, tam sobie już siedzi, biedna, zdenerwowana. Fajne są te pajączki, kurczę pieczone. Cieszę się, że w końcu mi się udało je rozmnożyć. No i mam nadzieję, że już niedługo na sklepie. Dużo pewnie zostawię na hodowlę, bo lubię ten gatunek. One teraz lądują do inkubatora.
Troszkę go zmieniłem, nie jest tak jak zazwyczaj na nimfy jedynki, ale zobaczymy, jak się spisze. Oczywiście niezawodne pojemniczki arachnohobbia. Zapraszam na sklep. Moi drodzy, z potężną dumą odkładam kokon na regał, inkubator z kokonem w sumie. Niesamowicie się cieszę, że udało nam się rozmnożyć ten gatunek. No co prawda jeszcze dość długa droga przed nami, zanim te pająki wylinią na L jeden. Natomiast cieszę się tak czy siak, że nie został ten kokon zjedzony przez pająka roztocza, muszki, nie uschnął, nie został przelany. Same dobre rzeczy się zatem wydarzyły. Dlatego mamy dzisiaj nimfy jedynki haploclastus devamatha. Wow, serio się cieszę i może nie widać tego po mnie jakoś niesamowicie, ale naprawdę no myślę, że jest to jedno z najlepszych rozmnożeń moich w tym roku. I też z tego co wiem, to ten pająk nie jest dość często mnożony. Pierwszy raz pamiętam, ten gatunek został rozmnożony przez mojego znajomego Piotra, którego pozdrawiam. Tak więc cieszę się, że mogłem powtórzyć ten wyczyn. Mam nadzieję, że jeśli młode wyjdą, no to będziecie nimi zainteresowani. Oczywiście bardzo dużo, zasadniczo większość będę planował zostawić na hodowlę, jak to ja mam w zwyczaju z moimi kokonami. To tyle, trzymajcie się, dzięki, że oglądaliście, no i dzięki, że byliście ze mną od moich pierwszych prób i od mojego w ogóle pierwszego filmiku, gdzie odpakowywaliśmy tą parkę. Tutaj najprawdopodobniej, albo w tym rogu, nigdy nie pamiętam, w którym to będzie. Chyba w tym. W tym rogu pojawia się wam link do, odnośnik do filmu, w którym właśnie mm, otwieraliśmy paczkę chyba z dwa trzy lata temu właśnie z tą parą. E, w sumie to z dwoma samicami, jednym samcem, haploclastus devamatha. Zachęcam was do zajrzenia na moje początki kanału. Mm, no i to tyle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że dość niedługo, bo idę nagrywać drugi. Yo!